Hej, moi drodzy, dzisiaj wracamy do gry Pick Up. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. W ogóle możecie sobie podgłośnić, jak mnie źle słychać. No i wracamy do tej gry, nie? I ja no po prostu, no tak wszystko straciłem. Zaczynamy od nowa. I dzisiaj pojedziemy sobie po świece zapłonowe, bo w My Summer Car możemy dostać randomowe części, nie? Możemy dostać zepsute części, nie? Ja też dostałem. Ja dzisiaj dostałem. Ja dostałem od gry zepsute świece zapłonowe, nie? Po prostu nie były w najlepszym stanie, nie? Tak samo jak mój samochód i karoseria. Ale dobra. Jedziemy po świece zapłonowe. O tak. Jedziemy po świece. Ojej, ale o Jezus Maria. Nic nie było. Czekajcie, bo ja wpadłem gdzieś. O, bo ja nie mogłem skręcać, bo musiałem przyciszyć, a ta tabelka zasłoniła mi skręcanie i no widzicie, co się stało, nie? W ogóle, wiecie, co wam powiem? To nie będzie wyglądać tak, że ja przyjadę do sklepu z częściami samochodowymi i je kupię, tylko opowiem wam wszystko, bo ja pojechałem na motorze, nie? Byłem głodny i spragniony, nie? Chciało mi się też spać, nie? No i jechałem, jechałem, nie? Zbliżała się noc, nie? Zapaliłem światła, nie? Spojrzałem na czas, a tam była już 21, nie? I po prostu, no, to było jakieś dziwne szczęście, że ja dostałem, jeszcze sklep był otwarty, ale NPC-ów nie ma, więc no możemy, no jak gdyby ktoś chciał przyjechać do sklepu o drugiej w nocy, no to nie ma problemu. Skoro my garage to my, nie, pick up, pick up. Ta gra się nazywa Pick Up. No i opowiem wam w ogóle ta gra na moje nie ma fabuły, ale ja wymyśliłem fabułę, nie? I ta fabuła to było coś, to była podobna do fabuły My Summer Car, nie? Tylko nie, że no, że nasi rodzice też by jechali na wakacje, ale jeszcze dali nam złoma z takiego złoma ze złomowiska i my musieliśmy go naprawić, nie? I my na początku tej gry mamy rozłożony ten samochód.
No ale musimy go złożyć i żeby nam odpalił. W ogóle ja na telefonie mamy, nie? Próbowałem odpalić, też miałem tą grę Pick Up, nie? No i próbowałem odpalić samochód bez dokręconej jednej śrubki, nie? I wiecie, jak się skończyło? Zgadnijcie. Musiałem rozmontowywać cały silnik, żeby znaleźć tą jedną głupią śrubkę, ale dobra. Puściłbym wam radio, ale w tej grze nie ma radia. Widzicie, tutaj powinno być radio, ale nie ma. Może będzie jakaś aktualizacja z radiem. Dobra, dajcie mi się zastanowić, gdzie teraz. O Boże, bo ja tak jeszcze na pierwszym biegu przyspiesz. Przyspiesz, człowieku, przyspiesz. O. Jedziemy sobie po te świece zapłonowe, nie? To teraz tak wyglądało, nie? Że jechałam na motorze, na skuterku o 21 w nocy, nie? No i sobie jechałem, jechałem, nie? I no to tak wyglądało, nie? Że ja zamówiłem te świece zapłonowe i się teleportowałem do domu, nie? No co? Nie, bo ja... A mogę nagrać odcinek? Dobrze. No i jestem już na miejscu i powiem wam jeszcze jedno, nie? Że próbowałem tym motorem jechać na skrót, nie? I zamiast tak, postanowiłem jechać tamtędy, ale jak widać próg mi przeszkodził. Ale dobra. Teraz wychodzimy z samochodu i tutaj powinny być moje zamówione świece zapłonowe. O, są, dobra. Jeszcze tak idealnie się pokładały, nie? 1, 2, 3, 4. Tyle, ile mam tłoków. Dobra, a więc operację czas zacząć. Że już się bałem, że nie będę mógł tego wykonać, bo nie mam zestawu mechanika. Ale tutaj nie potrzeba zestawu mechanika, bo patrzcie, to się wszystko ściąga ręką. Świecę zapłonową też mogę wyciągnąć ręką w tej grze, patrzcie. Widzicie, one są lekko uszkodzone, nie? Najbardziej. No, są tak lekciutko uszkodzone. No nie są, no są to uszkodzone. O, kolejny kabelek. Tak, to jest trochę też uszkodzona. No ale ja... Oj, oj, patrzcie. I to jest najbardziej uszkodzona, widzicie? Taka brązowa. Ble, fuj. No. No i mi się w ogóle ciężko startowało samochód. Już wiem dlaczego. Patrzcie, jakie ładne, srebrno-czarne. Mienią się i chcą wejść do tego silnika.
Też dostałem inne uszkodzone rzeczy, na przykład ta bateria jest lekko uszkodzona. Dobra, ciach. Teraz podnosimy to. Ciach. Ciach, no i teraz robimy tak z tą resztą świec zapłonowych. Ciach. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jak mamy na przykład 8 tłoków w samochodzie, to też jest 8 świec zapłonowych. No. Więc przynajmniej was czegoś nauczyłem, mam nadzieję. To był bardzo ciekawy fakt. No. To, co to? Nie, to dobra, to jest ta zniszczona. Spadaj mi z nią. No. No. W ogóle teraz, jak wcześniej miałem czarny samochód, to dzisiaj sobie, to teraz sobie pomaluję na biało chyba. Lub na inny kolor. Nie wiem, może na taki kompotowy, nie wiem, nie znam się. No ale wiecie, nie? Ten napój, kompot, kompostownik, nie wiem. Nie znam się, dawno nie piłem kompotu. O, no, kompot, kompotowy, może kompotowy? Nie znam się. Ale chodzi mi o taki czerwony i taki trochę przyciemniony. No, więc świece zapłonowe już wymienione. To tutaj mogą tak zostać. No. Proszę. Zobaczmy, czy coś jeszcze mogę kupić. Tutaj są kierownice. Zobaczmy. Mogę zrobić też kustomizację w ogóle samochodu. Jak chcecie klasę. Tutaj są zamknięte. Tutaj pewnie będę może jeszcze coś dodawać, nie wiem. O, tutaj płyny mogę kupić i zestaw mechanika. Siedzenia. Tutaj są zderzaki. O, ten z lampami drugi mi się podoba. Co wy na to? Może kupię, co? Bo mi ten odcinek miał być tylko o wymienianiu świec zapłonowych, ale ten zderzak mi nawet przypadł do gustu. Brać go czy nie? Dobra, może w następnym odcinku albo poza odcinkiem. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie i to na tyle. Pa, pa.